W Akademiku Spójnik na Uniwersytecie Opolskim codziennie życie było jak kolorowy kalejdoskop różnorodności. Dopóki nie przyszła zima. Na korytarzach akademika zawsze panowała atmosfera energii i radości. Ale nie teraz. Teraz jest zima. Teraz to tylko depression is my profession, bo sesja już blisko, a więc wszyscy siedzą smutno w swoich pokojach i robią rzeczy na zaliczenie. <laughs> Ale dobra, nie będziemy gadać o smutnych rzeczach. Teraz kuchnia. Kiedyś to była zabawa. Wspólne gotowanie w kuchni było prawdziwym wydarzeniem społecznym. Studenci z różnych stron świata wymieniali się przepisami na tradycyjne dania, tworząc międzykulturowy festiwal smaków. Kuchnia akademicka stała się miejscem, w którym łączyły się aromaty różnych kultur. A teraz tu śmierdzi. Osobliwo śmierdzi w weekend. No i czasami studentka na imię Wiktoria myje naczynie, bo już nie ma dużo miejsca, żeby stało w pokoju. W sumie tylko ją można spotkać wszędzie. Wędruje po korytarzu jak samotny duch. Nawet zęby myje. A czasami, nie uwierzycie mnie, ale czasami ktoś nawet robi pranie. Pranie! W pralce! Jezus Maria, to jest naprawdę przerażające. <laughs> Na koniec można powiedzieć tylko, że Akademik Spójnik stał się nie tylko miejscem zamieszkania, ale i prawdziwym domem dla studentów. Codzienne życie w tej społeczności było jak dynamiczna opowieść, w której każdy mógł znaleźć swoją unikalną stronę i przyczynić się do barwnego obrazu akademickiego życia. Tadam! Dopóki nie przyszła zima.